Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was wyjątkowy film, w którym pokażę Wam kilka pięknych opcji zamkniętych sukien ślubnych. Pokażę różne fasony, materiały i detale, które sprawiają, że te suknie są tak wyjątkowe. Omówimy trzy kluczowe cechy, na które warto zwrócić uwagę przy wyborze sukni tego typu, a także podzielę się kilkoma inspiracjami, które mam nadzieję, że Wam się spodobają. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o zamkniętych sukniach ślubnych, czyli o tych, które zakrywają ramiona i dekolt. Zastanawiacie się, czy to COS dla Was? Zobaczymy. Najpierw, co to właściwie znaczy zamknięta suknia ślubna. To pojęcie obejmuje szeroki wachlarz fasonów, ale generalnie oznacza suknię z długimi rękawami, wysokim kołnierzem lub zabudowanym dekoltem. To przeciwieństwo sukni z odkrytymi ramionami i głębokim dekoltem. Mówimy tu o sukniach, które oferują więcej skromności i elegancji, a jednocześnie mogą być równie piękne i efektowne. A teraz przejdźmy do konkretnych stylów. Mamy tu ogromny wybór. Możemy spotkać się z sukniami o prostym kroju, z długimi, dopasowanymi rękawami, które podkreślają sylwetkę. Inna opcja SA suknie z bufiastymi rękawami, które dodają romantycznego charakteru i nadają całości lekkości. Bardzo popularne SA również suknie z koronkowym haftem, który dodaje im wyjątkowej elegancji i subtelności. Nie możemy zapomnieć o sukniach z długimi rękawami z koronki, które prezentują się niezwykle szykownie. A dla miłośniczek minimalizmu proste, jedwabne suknie o klasycznym kroju, z długimi, prostymi rękawami. Różnorodność jest naprawdę ogromna, od klasycznych po nowoczesne i awangardowe fasony. Pamiętajcie, że materiał również odgrywa ogromna rolę, możemy wybierać spośród jedwabiu, satyny, tiulu, koronki, a nawet szyfonu. Komu pasują zamknięte suknie ślubne? To pytanie, na które nie ma jednej odpowiedzi. Wiele zależy od typu sylwetki, osobistych preferencji i stylu wesela. Suknie z długimi rękawami świetnie sprawdza się u pań, które chcą ukryć ramiona lub po prostu preferują bardziej skromny styl. Jednakże nie oznacza to, że suknie te są przeznaczone tylko dla osób, które chcą ukryć jakieś niedoskonałości. Wręcz przeciwnie. Mogą one podkreślać atuty sylwetki, na przykład piękny dekolt, jeśli wybierzemy odpowiedni fason. Suknie z zabudowanym dekoltem świetnie wyglądają na paniach o wszelkiego rodzaju sylwetkach, od jabłka po klepsydrę. Kluczem jest znalezienie odpowiedniego kroju i materiału, który będzie idealnie dopasowany do figury. Pamiętajcie, że dobrze dobrana suknia ślubna to taka, w której czujecie się pięknie i komfortowo. A to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd pomógł Wam lepiej zrozumieć świat zamkniętych sukni ślubnych. Pamiętajcie, że każdą z Was zasługuje na suknię, w której będzie wyglądać i czuć się wyjątkowo.
A jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w świat zamkniętych sukien ślubnych, tych pięknych, eleganckich kreacji, które idealnie sprawdzają się dla panien młodych ceniących sobie skromność i klasę. Porozmawiamy o ich zaletach i wadach, a także o różnych modelach, które możecie znaleźć. Zaczynamy od wyboru odpowiednich akcesoriów. To właśnie one potrafią całkowicie odmienić charakter sukni. Myśląc o zamkniętej sukni ślubnej, warto zastanowić się nad delikatna biżuteria, subtelny naszyjnik, eleganckie kolczyki, może delikatna bransoletka. Unikajmy przesady, zamknięta suknia sama w sobie jest już na tyle efektowna, że nie potrzebuje dodatkowego, krzykliwego zdobienia. Warto zwrócić uwagę na materiał, z którego wykonana jest biżuteria. Perły, srebro, delikatne złoto będą idealnie pasować do większości modeli. Pamiętajmy też o welonie długi, klasyczny welon doda uroku i elegancji, natomiast krótszy, bardziej nowoczesny welon sprawdzi się w przypadku bardziej minimalistycznych sukien. A co z bukietem? Tu pole do popisu jest ogromne. Od klasycznych róż po bardziej nowoczesne kompozycje, wszystko zależy od waszego gustu i stylu całej stylizacji. Pamiętajcie, aby bukiet komponował się z suknia i akcesoriami, tworząc spójna i harmonijna całość. Dobrze dobrany bukiet może podkreślić piękno sukni, a źle dobrany niestety je przyćmić. Kolejnym ważnym aspektem jest samo wideo. Wiele z Was pewnie zastanawia się, jak najlepiej zaprezentować swoją suknię na filmie. Kluczem jest naturalne światło, unikajmy ostrych, sztucznych świateł, które mogą zniekształcać kolory i fakturę materiału. Starajmy się, aby film był dobrze oświetlony, ale jednocześnie naturalny. Dobrym pomysłem jest nagrywanie na zewnątrz, w słoneczny dzień, ale w cieniu, aby uniknąć ostrych cieni na twarzy i sukni. Jeśli nagrywamy w pomieszczeniu, zadbajmy o odpowiednie oświetlenie, możemy użyć lampy z dyfuzorem, aby uzyskać miękkie i równomierne światło. Pamiętajmy o ujęciach z różnych perspektyw, pokazmy suknię z bliska, ale także w całości, aby widzowie mogli docenić jej piękno i detale. Warto też zadbać o odpowiednią muzykę w tle, delikatna, romantyczna melodia podkreśli nastrój filmu i sprawi, że będzie on jeszcze bardziej przyjemny w odbiorze. Na koniec kilka słów o zdjęciach. Profesjonalne zdjęcia ślubne to pamiątka na całe życie, dlatego warto zadbać o to, aby były one najwyższej jakości. Podobnie jak w przypadku wideo, naturalne światło jest kluczowe. Dobry fotograf wie, jak wykorzystać światło, aby podkreślić piękno sukni i panny młodej. Warto też zwrócić uwagę na tło, wybierzmy takie, które będzie pasować do charakteru sukni i całej stylizacji. Pamiętajmy o szczegółach zdjęcia z bliska, które pokazują detale sukni, takie jak koronki, hafty czy guziki, są równie ważne jak zdjęcia całościowe. Profesjonalny fotograf zadba o to, aby zdjęcia były nie tylko piękne, ale także uchwyciły emocje i atmosferę tego wyjątkowego dnia.
Dobrze wykonane zdjęcia będą piękna pamiątka, do której będziecie wracać z przyjemnością przez wiele lat.